Hej, cześć, witam w Pillars of Eternity i witam na kanale po przerwie spowodowanej awarią komputera. Niestety w związku z naprawą, którą podjąłem, wszystkie moje zapisy z gier, które prowadziłem, poszły do komputerowego nieba, można powiedzieć. I na chwilę obecną zostaje zaczynać wszystko od początku. Dlatego postanowiłem, że będę robił krótkie takie odcinki, nazwę je sobie Session Review, takie poglądowe odcinki, aby przedstawić w danej chwili, w którym miejscu w danej grze się znajduję i abyś ty, oglądający mnie youtuberze, był na bieżąco, gdyż troszeczkę nie było mnie dość dawno na kanale, żadnych filmików nowych, gdzie widzę, że subskrypcje uciekają. Wracając do tematu. Na dzień dobry rozpocznę sobie dwa projekty, które prowadziłem, czyli Pillars of Eternity i L.A. Noire. Będą to krótkie odcinki po powiedzmy sobie kilkunastominutowe, aby przedstawić zarys miejsca, w którym jestem, a w momencie, gdy posunę się, że tak to ładnie określę, kolokwialnie, wręcz posunę się, właściwie dojdę, no, jakby nie patrzeć to samo, do miejsca, w którym skończyłem główny wątek w tych seriach, które prowadziłem, wtedy będę te odcinki robił konkretnie dłuższe. Tymczasem rozpocznijmy Pillars of Eternity. Wyszły nowe łatki, także łatki patche. Także gra jest na chwilę obecną na bieżąco. Rozpocznijmy więc nową przygodę. Ustawienia nowej gry, naturalnie wchodzę w poziom średni. Tryb eksperta, nie będę tutaj już dalej kombinował. Zagram tak, żeby ta gra była na poziomie, że tak powiem, bo może mnie poziom trudności tutaj zjeść. Gra jest trudna, tyle materiału poszło do komputerowego nieba, że mała głowa. Ok, rozpoczynamy przygodę w Pillars of Eternity po raz kolejny, właściwie po raz drugi. Utworzę sobie teraz postać i to będzie na ten odcineczek na tyle. A już w następnym odcinku, już wkrótce po prostu będę przemieszczał się dalej fabularnie, starając się iść tą samą drogą, mniej więcej podobną drogą, jaką szedłem poprzednim razem magiem krasnoludem. Niemniej jednak tym razem stworzę sobie również maga, ale nie będzie to krasnolud.
Five wagons groped blindly.
Uderzę sobie w boskiego śmierci, gdyż on ma taką pasywkę, która daje mu dodatkowy damage w momencie, kiedy przeciwnik, którego tłuczemy, ma 15% zdrowia, czy wytrzymałości, sorry. Niech będzie to mężczyzna, niech będzie to boski.
Niech będzie to Boski Śmierci. Już nie będę tutaj czytał, rozdrabniał się nad tymi statystykami. Ułożyłem sobie to już w głowie wcześniej. Będę to tłumaczył po prostu, jak będę grał. O co chodzi mi tutaj z Boskim Śmierci? No, jak wspomniałem, Boski Śmierci ma ten bonus, który zabiera nam troszeczkę, znaczy zabiera nam, właściwie przeciwnikowi zabiera dodatkowe obrażenia, otrzymuje w momencie, kiedy ma 15% wytrzymałości. Ok, co się tyczy zaklęć. Weźmy sobie duchową tarczę, weźmy sobie pomniejsze pociski minolety, weźmy sobie wachlarz płomieni, weźmy sobie na przykład mroźną mgłę. Dlaczego tak? Dlaczego nie? Ok, co się tyczy cech. Uderzamy na pewno w moc i w intelekt. No może jeden do zręczności damy. Takie statystyki są ok. Lecimy dalej. Co się tyczy pochodzenia. Weźmy sobie coś, co nam da do mocy na pewno lub do inteligencji. To jest intelekt właściwie bardziej. Nie, uderzymy sobie w coś takiego jak żyjące ziemię. Dostajemy jeszcze +1 w bonusie do mocy. I to mi pasuje. Ok, lecimy dalej. Biografia. Z biografii myślę, żeby zostać sobie na przykład kimś takim jak odkrywca. A może zostać kimś takim jak kupiec. Zostanę sobie naukowcem. Tam też byłem naukowcem, z tego co pamiętam, tej poprzedniej edycji, że tak to określę, więc tutaj też zostanę sobie naukowcem. To się przydaje do rozbrajania pułapek i do otwierania skrzyń. Niech będzie. Ok, wygląd. Niech zostanie taki, jaki jest. Obrazek rzecz drugorzędna. To samo
Yes.
z głosem. I nazwiemy się Arkadiusz po prostu tradycyjnie, standardowo. Nie będę kombinował. Ok. To na ten odcinek tyle. Już wkrótce będę pokazywał krótkie session review z postępów w tej grze. Jak dojdę do twierdzy Readrika, tak jak to po prostu na tym odcinku skończyłem, z tego co widziałem w poprzedniej edycji. Wtedy dopiero będę robił sobie odcinki, które będą miały po troszeczkę więcej minut. Tymczasem dzięki za uwagę, trzymaj się ciepło, mam nadzieję, że jesteś na bieżąco i nie będziesz zły w związku ze Z przerwą, która była spowodowana pewnymi, no powiedzmy sobie szczerze, nie bardzo sprzyjającymi mi okolicznościami. Mówił Arkadiusz, trzymaj się, do zobaczenia w następnym odcinku Pillars of Eternity. Cześć!